Adam, przy okazji, jak cię mam, to takie pytanie, bo właśnie nie wiem, czy zażartowałeś, czy nie. Kiedy puściłem ten materiał, że czy już mówiłeś o tym w press release PBC, że ty lubisz wywiady. To było ironicznie czy poważnie? <laughs> Szczerze teraz.
Nie, myślę, że to jest część pracy, tak? Ironicznie bardziej, sarkazm, tak? To jest część pracy, lubię bardziej. Też wiem, że jednak chcę budować swoją markę, chcę być w tym poziomie, jak to był Mayweather czy ktoś inny, to muszę tego udzielać, muszę z tym stać się trochę lepszy, tak? Też mówię w dwóch językach, więc też jest ciężko czasami mi znaleźć odpowiednich słów, więc no uczę się tego, ale myślę, że fajnie, że jest w ogóle takie zainteresowanie duże we mnie.
No właśnie, jeden z moich kolegów powiedział mi, że jesteś zdecydowanie twardszy, kiedy mówisz po angielsku, bo nie wiem, kick ass po angielsku zdecydowanie lepiej brzmi niż nakopać do dupy <laughs> na przykład.
No dokładnie też tu się wychowałem od 7 roku życia, więc może też do szkoły chodziłem, więc może moje liczba słów, które mam, jest trochę lepsza po angielsku, ale no też myślę, że jak przyjechałem w roku, jak miałem 7 lat, to też umiem czytać, pisać po polsku w miarę umiem i dbam o to moją, o naszą Polonię, tak, że jestem Polakiem i trzeba to pielęgnować, tak.
No nie, no rewelacja.
Też mojego syna będę uczył po polsku, nie mówię tylko po polsku. Kolega też mi właśnie przywiózł zabawkę z Polski, że mógłbym dotykać, tak, że dotknie rękę, będzie ręka, ucho, ucho, więc naprawdę fajnie, że pamiętam to, tak.
Aha. Czyli ta tradycja polska, wiem, że twój tata, przepraszam, twój dziadek walczył, stryjek walczył za niepodległość Polski, to zawsze w rodzinie Kownackich zostanie.
Stryjek. Dokładnie, fajna historia właśnie. No tak, dziadek właśnie, mój dziadek właśnie zawsze mi to mówił i mówił, ile to dla nas znaczyło. Opowiadał historię, jak właśnie Rusko za nim biegali na podwórkach i jak ciężko było, więc u nas w domu w polityce to <laughs> jest co było, tak, co dziadek powiedział, a jak ktoś inaczej, to kurde kopa w dupę i <laughs>
Jest mocno? Trzeba było być po dobrej stronie.
Tak, dokładnie.
No, I don't go for it.
A jak Justyna do tego podchodzi?
It's my travel food.
W sensie
No, I had to go
też, no nie, to też
Wychowania Kazia w takim polskim duchu.
no jak najbardziej, tak, zaczęliśmy z nim do kościoła chodzić co niedziela, żeby już się przyzwyczaił do tego.
Not quite. I should be, but no, but I did go yesterday, and I got like turkey, some mushrooms, tomatoes, and that's what I had in my room last night.
Też myślę, że my jak się dorosliśmy trochę, to uciekało gdzieś, tak, szczególnie w Nowym Jorku, gdzie wszystko jest tak szybkie, szybkie, szybkie i nie ma tego czasu, żeby spędzić z rodziną, usiąść na Wigilię, na święta, bo w Polsce jednak masz trochę tych dni trochę więcej wolnych.
Did some work. 8 to 12.
Tutaj tak nie jest, to jest dzień,
Tutaj tak nie jest.
That's why I always just fill up my mini fridge.
dzień, no a naprawdę właśnie gadaliśmy to z Justyną, No i że lubimy to, kochamy, że możemy usiąść w rodzinnym gronie, każdy może się spotkać, zjednoczyć.
I think that Super Bowl. I was at Super Bowl for a full week,
Też jak pamiętam, jak ja miałem kuzynów, razem się spotkaliśmy, graliśmy w piłkę w nogę.
and I went to Trader Joe's, filled my fridge,
To było naprawdę fajne.
W zeszłym roku chyba było takie spotkanie rodziny Kownackich, o ile dobrze pamiętam, się zjechało sporo osób.
I think I spent about
No chyba właśnie chyba to nie, to było właśnie, był brat Paweł się żenił, więc tego było, ale też było właśnie, mieliśmy grilla barbecue i cała właśnie rodzina Kownacki zjechała się i było naprawdę fajnie.
$60 on food. I went out to dinner once with Lionel Hahn. Lionel, I went to With who? You know Lionel Hahn? Really good guy is like sport.
Kiedyś zapytałem cię nawet nie tak dawno temu na temat tej walki w Polsce, bo to jest jedna rzecz.
He started as a sports.
Ja pamiętam, jak wszyscy czekali na pierwszą walkę Andrzeja Gołoty, kiedy pierwszy raz walczył we Wrocławiu.
He's like really look at his Instagram. Lionel L.
Wydaje mi się, że w tej chwili w Polsce jest tak niesamowite zapotrzebowanie na to, żebyś ty się pokazał.
He is really good. Him and his wife come to my Trader Joe's too. Lionel's
To nie jest to, że chcecie pchać w tą stronę, natomiast jestem pewien, że to jest część, o czym na pewno myślisz.
Yeah. Yeah.
No chciałem to zaboksować też na wysokim poziomie, jak to zrobił na przykład Adamek z Kliczko, tak? Bo to naprawdę duża gala, a nie później jak zwalczył po prostu na emeryturze, żeby tak jakby walki, żeby z powrotem się budował. Więc jak zawalczę, też chciałem, żeby ta walka jakieś miała znaczenie i żeby polscy kibice mogli tam przyjść i naprawdę kibicować i widzieć dobry boks.
Żeby to był boks o coś.
O coś, dokładnie, a nie coś gorszego. No staram, no stop o tym mówię właśnie z moim menedżerem, że mam takie marzenie, chcę to kiedyś zrobić, ale on mi mówi, ale na razie jest, tu musisz robotę zrobić,
No, I mean he does a lot of other stuff, but he has to because he works for Abaca. He has to do some of that stuff.
Oczywiście.
ale też mam to na myśli.
Nie przeszkadzamy, Adam Kownacki, trochę rodzinnie, trochę polsko. Dziękuję, Adam. Trzymamy wszyscy kciuki.
Dziękuję.